Cześć, Jacek z tej strony. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać fajny panel LEDowy od Phottixa. I mam go w tym pudełeczku. Dlaczego mam go w tym pudełeczku? Bo chciałbym Wam pokazać pierwszą rzecz, którą możecie zrobić z tym panelem. Jest on tak mały, wystarczająco mocny, że możecie zrobić efekt świecącego pudełka właśnie tym panelem. <laughs> Dobra, ja się już oślepiłem. Pudełko już mi nie jest potrzebne, ale zostawię sobie właśnie ten panel Phottixa M180. Przełączę może sobie. On teraz świecił na 3200 kelwinów. Przełączam go w 5600, także jakbym potrzebował doświetlić tło, cokolwiek, to jestem w stanie tym panelem. Teraz ma 95% mocy. Teraz zjeżdżam do 5% mocy, także delikatniejszy akcent, lekkie doświetlenie tła, może jakieś wypełnienie beauty. W każdym razie wyłączę go sobie teraz, żeby mi nie psuł wideo. Ten panel LEDowy to jest panel LEDowy. Tutaj macie całą powierzchnię. Jest taki cieniutki i tak jak widzicie i się domyślacie, ma wbudowaną baterię. Dlatego, że przeważnie panele LEDowe, klasyczne, mniejsze, większe, mają dwa piny na baterie takie sonaczowe. No ten nie ma. Ten jest trochę cięższy, cały wykonany z aluminium. Przyciski są też takie fajne aluminiowe, kilka portów, gwint. I cały ten panel ma wbudowaną baterię i jest niewiele większy od mojego telefonu, przez co można go nosić w kieszeni, w każdej praktycznie przegrodzie w plecaku. I tak jak widzieliście, na 5% mocy nie jest najsłabszy. Przy 100% już zaczyna się z nim coś dziać. Także jeżeli chcecie takie akcenty gdzieś świetlne umieścić, no to jest to świetna opcja, dlatego że ma zmienną temperaturę barwową, nie idzie w chłodne, to muszę od razu powiedzieć, jest od 5600 do 3200. Mały, fajny wyświetlaczyk z tyłu, który pokazuje stopień naładowania baterii, ile czasu jeszcze na tej baterii, w zależności od mocy, na jakiej jest, ten LED będzie świecił i przy maksymalnym naładowaniu, przy minimalnej mocy, czyli na 5%, on chyba pokazuje 8,5 godziny.
Przy 100% świecenia półtorej chyba godziny, także ogólnie no wynik całkiem dobry. Zwłaszcza że przy 100% mocy może niekoniecznie będziecie go używać. Ale co jest w nim też fajne, to jest to, że tutaj ma 3 porty. I teraz może przejdźmy do tego, co dostajemy w pudełku. W takim pudełeczku, w takim małym pudełeczku, po otwarciu mamy oczywiście panel LEDowy w folii, ok. Taki adapter zimna stopka z gwintem, który możemy wkręcić w ten panel LEDowy od spodu i zamontować go na stopce aparatu, kamery albo statywu. Świetna taka mięciutka sakiewka na ten panel LEDowy. Z zewnątrz to taki <laughs> fajny, delikatny. Moja żona kupiła kilka takich poszewek na poduszki, także to jest taki milutki jakby welur, coś takiego. Mamy oczywiście instrukcję obsługi angielsko-chińską. Możliwe, że u nas jak będzie sprzedawany, będzie trochę inna, ale z tej instrukcji też wiemy, po co są 3 porty i dwa kable. Jeden standardowy mikro USB do zwykłego USB. Do ładowania mamy tutaj USB mikro 5V in i mamy też USB-C 5V in. Także możemy ładować zarówno przez USB mikro, jak i USB-C. Przeważnie producenci dają tylko jedno gniazdo do ładowania, ale tutaj mamy dwa standardy i to dwa takie najbardziej popularne standardy. No może nie ma Lightninga, ale bez przesady. Mamy dwa najbardziej popularne standardy USB do ładowania. No i mamy taki trochę mniej popularny i toporny mini USB, ale jest to mini USB 5V out. I tutaj mamy kabelek OTG na mini USB. Jak podepniemy sobie, to z tej końcóweczki możemy wypuścić dowolny kabel, który zacznie nam ładować nasz telefon. To spełnia funkcję powerbanka w tym momencie. Niekoniecznie telefon. Macie kamery, niektóre mają teraz ładowanie przez USB. Możecie tym doładować kamerę. Także super sprawa. Jedna rzecz, którą muszę sprawdzić, to czy jest w stanie ładować, i to sprawdzę z Wami teraz na żywo, czy jest w stanie ładować jednocześnie świecąc. No ja sobie włożę teraz tutaj jakiś kabel. No jeszcze telefon by się przydał. Sekunda.
Czyli mamy panel, mamy niezdarnego fotografa, który próbuje zmontować teraz. No, dawaj. <laughs> Okej. Ładuje mi się telefon i świeci panel, czyli nie musi być wyłączony, żeby ładować. Co to oznacza? Macie jednoczesne źródło zasilania aparatu, który jest w stanie pracować, będąc podłączonym do ładowarki USB i jednoczesne oświetlenie, czyli możecie na jednym aparacie mieć źródło światła i źródło zasilania do tego aparatu. Dobre czy nie? Oczywiście pomijam fakt tych kabelków, mikro USB mini i iluś dongli, żeby to działało, bo dodatkowe kable, dodatkowe połączenia, czegoś zapomnimy, jasne, ale no to nie jest ciężkie, żeby ten kabelek gdzieś schować, a zobaczcie, jak to ułatwia życie. Taki cienki panel, taki cienki panel LEDowy, ile z tym rzeczy można zrobić. Ja zacząłem wymyślać, gdzie można użyć tego panelu. No po pierwsze, to co zrobiłem na samym początku filmu, użyć go w drobnych miejscach, bo on nie jest za duży, w niewielkich miejscach, gdzie są potrzebne akcenty świetlne i tego typu właśnie ujęcia, jak na przykład jest coś otwierane, słynna scena z Pulp Fiction z walizką, może to by nie przybiło 100-watowej żarówki, jaka tam była użyta w tej walizce, ale otwierane jakieś przedmioty, no tutaj pudełko nie było największe, zdjęcia z książkami. Ile mamy takich fajnych ujęć, gdzie ktoś na przykład w bibliotece w ciemnym kącie siedzi i jest otwarta książka i ona świeci komuś w twarz. No przecież taki panel idealnie tam się zmieści za taką książką. Jest płaski, bez problemu doświetli twarz. Super sprawa. Zdjęcia nawet produktowe jakieś, nie wiem, ja tak też szybko pyknąłem jakieś obrączki. Wiadomo, widać te LEDy przez nawet kartkę papieru, ale jeżeli jesteście na ślubie, potrzebujecie dodatkowego źródła oświetlenia, takiego małego, macie to w kieszeni, macie to w każdej przegrodzie. No, możecie sobie doświetlić z ręki, zdalnie, nie wiem, nakręcić jakiś kawałek klipu, gdzie coś jest oświetlone, gdzie przechodzi światło, jakieś detale możecie tym doświetlać. No to jest w porównaniu do detali, czyli takich obrączek, to jest dosyć miękkie źródło światła. Jeżeli coś jest, wiadomo, błyszczącego, to będzie widać te pojedyncze LEDy, tak jak na tych obrączkach, ale no wciąż, no, na takie detale, no to możemy sobie tym ładnie doświetlić. Nawet w sytuacjach awaryjnych, gdzie potrzebujemy przede wszystkim zasilania do telefonu, gdzie musimy zadzwonić, a nam się rozładowuje, ratuje nam życie. W sytuacjach awaryjnych na drodze, w ciemnym lesie mamy oświetlenie. No, ja nie mówię, <laughs> mówię teraz o skrajnych sytuacjach, ale no kurczę, no czy się nie przyda coś takiego? No Zastosowań jest naprawdę dużo, zaczynałem myśleć i naprawdę są fajne. Jeszcze jedno wymyśliłem, bo jest ta złączka, czyli gwint, który można wkręcić. On ma fajnie taki gumowany, taką końcówkę, gdzie się wciska do tego panelu. I teraz to bierzemy na przykład statyw Padat od Phottixa, karbonowy, leciutki. Recenzja jego będzie jeszcze na kanale. Bierzemy uchwyt Varos XS od Phottixa, mój ulubiony. Szczerze, dopiero jak wymyśliłem ten patent, to się zorientowałem, ile ja mam rzeczy od Phottixa już. Także fajnie, że mi się z nimi układa w miarę jakaś współpraca, bo połowa mojego studia jest Phottixowa, także fajnie by było, żeby <laughs> ta współpraca istniała, bo już mam tyle sprzętu. I teraz mamy światło na kiju. No kurczę, czy to nie jest dobry pomysł? W plenerze wieczorem doświetlamy pary. Przecież to ma rację bytu. To doświetli wieczorem w nocy, to naprawdę doświetli. Oczywiście to jest małe źródło światła, małe twarde źródło światła, ale z takim uchwytem parasolkowym możemy podpiąć parasolkę. Parasolki od Phottixa, mówię! Dopiero się zczaiłem, ile rzeczy mam od Phottixa, jak zacząłem wymyślać, co można zrobić z tym panelem. To jest parasolka, którą Wam pokazywałem w moim mobilnym zestawie strobistycznym. Podwójnie rozkładana. No i ona jest, ile to ma? 80, 60 cm, 80 chyba. Jeżeli weźmiecie taki panel LEDowy z taką parasolką, to to nawet trochę oświetli. W nocy, jeżeli robicie jakieś portrety parze młodej, no to jest szansa, że to oświetli. Możecie nawet krótkie klipy kręcić z tym. Tu macie zmienną temperaturę barwową, możecie zrobić ciepłe źródło światła i to też oświetli fajnie, zwłaszcza w takim miejskim, nocnym klimacie, gdzie są światła żarowe. No teraz wymieniałem na jaśniejsze LEDy, ale wciąż mamy dużo świateł żarowych, także to jest nie najgorsze. I szczerze Wam powiem, że byłem strasznie miło zaskoczony, jak ten panel do mnie przyszedł na testy, bo nie myślałem, że po pierwsze na 5% mocy tej standardowej to już było mocne, już mocno świeciło, jak w ciemnym pokoju sobie walnąłem po oczach, to się oślepiłem. Ale no super, super sprawa, bo przy tej wielkości jest to naprawdę full opcji, możliwości, zwłaszcza z tym jeszcze dodatkowym powerbankiem. Jeżeli rzeczywiście mamy to na kamerze, która wspiera ładowanie USB, to mamy od razu dodatkowe źródło zasilania. Nie testowałem, ile ładowań to może Wytrzymać 4040 mAh załączona bateria. Także no taki, no teraz co, topowe smartfony z wielkimi bateriami mają 4000 i przeważnie starcza na 2-3 dni taka bateria. Ja mam powerbanka tam chyba 11 tysięcy, ale wiadomo, że to jest im większa bateria, tym grubsze urządzenie, a to jest taki kompromis między mobilnością, wydajnością a funkcjonalnością. Także super sprawa. Nie wiem, ile u nas kosztuje na rynku, bo będzie dopiero dostępne, ale Phottix testuje teraz sklep europejski z dostawą do Polski bezproblemową i daje 20% zniżki z moim kuponem rabatowym, który się wyświetli tutaj. Jeżeli wejdziecie w link afiliacyjny mój z opisu, wpiszecie ten kupon, dostaniecie 20% zniżki na ten panel, a on kosztuje chyba standardowo $85, czyli 20% zniżki to jest dosyć sporo. Cena nie jest najniższa, bo są oczywiście tańsze panele LEDowe ogólnie, ale przy tej mobilności jakość wykonania jest naprawdę świetna, bo jest cały z aluminium, przyciski są też takie fajne, aluminiowe, całość jest w ogóle bardzo solidnie wygląda, nie upuściłem tego, no bo to jest egzemplarz testowy, nie <laughs> mogę sobie pozwolić, żeby go jakoś teraz zepsuć specjalnie, ale wygląda naprawdę solidnie. Świeci dosyć mocno, tak jak już wspomniałem i tak jak widzieliście. Zmienna temperatura barwowa, funkcja powerbanka, wbudowana bateria, co niewiele panelów LEDowych zapewnia, zwłaszcza przy tej wielkości i takich rozmiarach. Przeważnie ta bateria gdzieś tam odstaje, także naprawdę super sprawa, możecie sprawdzić. Ja sobie używam tego tak po prostu u siebie w studio, gdzieś coś muszę oświetlić, gdzieś coś doświetlić. Naprawdę fajna zabawka. W torbie fotograficznej, w każdej kieszeni praktycznie do włożenia. Także naprawdę super. Jeżeli szukaliście czegoś takiego, warto się zainteresować. Możecie sprawdzić, link w opisie, poczytajcie opisy, recenzje, poszukajcie. No ja znalazłem kilka zastosowań, wymieniłem wam je, także reszta należy do was. Myślę, że to jest bardzo ciekawa opcja, także jeżeli chcecie, to sprawdźcie. Dzięki bardzo za poświęcony czas. Mam nadzieję, że komuś się to przydało, bo głównie kanał jest fotograficzny, ale to skierowane trochę do filmowców by było. Chociaż nie ukrywam, na ślubach detale czasem lepiej niż lampa błyskowa może nawet, bo widzimy od razu efekt. Także bardzo fajna opcja. Dzięki jeszcze raz i do usłyszenia lub zobaczenia następnym razem. Hej!